Wyobraź sobie miejsce tak ciemne, że znika ci z oczu nawet własna dłoń. Tak ciche, że słyszysz bicie własnego serca i tak nieprzewidywalne, że nawet drobny błąd może stać się ostatnim. W takich właśnie miejscach czuła się najlepiej. Tam, gdzie inni zawracali. Ona szła dalej, nie dla sławy, nie dla ryzyka, ale dla odkrycia. Dziś opowiem o jednej z najbardziej niezwykłych postaci w świecie nurkowania jaskiniowego. O kobiecie, która wierzyła, że granice istnieją tylko po to, by je przekraczać. Agnes Milowka, właściwie Agnieszka Milówka. Była ikoną. Niewielka, drobna, ale odważniejsza niż niejeden twardziel. Miała ponad tysiąc nurkowań technicznych na koncie i nie bała się zejść tam, gdzie nikt wcześniej nie dotarł. Aż do pewnego feralnego dnia. Agnieszka Milówka urodziła się dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w Polsce. W dzieciństwie przeprowadziła się z rodzicami do Australii. Miała zaledwie dwadzieścia lat, gdy po raz pierwszy zeszła pod wodę u wybrzeży zachodniej Australii. Od tego momentu wiedziała jedno – nurkowanie stanie się jej życiem. Milówka była wszechstronnie wykształcona. Studiowała historię i sztukę na University of Melbourne, archeologię morską na Flinders University, a także biznes, marketing i organizację produkcji artystycznych na Victoria University. W latach dwa tysiące trzecim do dwa tysiące piątego była prezydentką Uniwersyteckiego Klubu Nurkowego M U U C. Zawodowo pracowała jako nurek techniczny, współpracując przy projektach archeologii subakwatorialnej, czyli dziedziny zajmującej się badaniem zatopionych stanowisk archeologicznych, takich jak wraki statków czy podwodne osady ludzkie. Jako nurek eksploracyjny zasłynęła między innymi z przedłużenia systemu podziemnej rzeki Elk River o prawie półtora kilometra. W dwa tysiące dziewiątym roku dotarła do środka Cocklebiddy Cave, jednej z najdłuższych zalanych jaskiń na świecie, położonej na pustkowiach zachodniej Australii, osiągając najdalszy znany punkt w tej jaskini jako pierwsza kobieta. Pracowała przy produkcjach filmowych dla National Geographic i T V Asahi, japońskiego kanału telewizyjnego, jako podwodny asystent dla produkcji filmowej Water's Journey, a także jako kaskaderka w filmie Jamesa Camerona Sanctum, zastępując w podwodnych zdjęciach obie główne bohaterki akcji filmowej. W czasie produkcji pracowała również jako instruktor nurkowania. Była prezenterką serii A M P Agnes Milowka Project i ambasadorką marki Dive Right. Jej podwodne zdjęcia trafiły nawet do biblioteki oprogramowania WebEasy. W dwa tysiące dziesiątym roku, mieszkając na Florydzie, wytyczyła ponad cztery kilometry nowej liny prowadzącej w systemach jaskiniowych, między innymi w jaskini Mission Spring. Wraz z Jamesem Tolandem połączyła również systemy jaskiniowe Peacock Springs i Baptizing Spring w stanie Floryda.
otwierając nowe przejście o długości ponad trzech kilometrów. Kochała wraki, historię, eksplorację. Została archeolożką morską, ale jej serce biło najmocniej. Wtedy, gdy znajdowała się setki metrów pod ziemią, w ciasnych, zalanych korytarzach. Tam, gdzie błąd może prowadzić do poważnych konsekwencji. Z czasem stała się legendą w świecie nurkowania jaskiniowego. Eksplorowała jaskinie w U S A, Meksyku, na Bahamach. Pokonywała wąskie przejścia, przez które nie mieścił się żaden mężczyzna. Miała tę odwagę, której nie da się nauczyć. Południowa Australia, a szczególnie region Mount Gambier, jest geologicznie unikalna. To teren o silnie rozwiniętym krasie, formacji geologicznej powstałej w wyniku rozpuszczania wapienia przez wodę. W efekcie w okolicach miasta rozciąga się sieć jaskiń, podziemnych rzek i studni, z których wiele jest całkowicie zalanych. Jaskinie w rejonie na przykład Evans Ponds czy Piccaninnie Ponds mają wodę o niespotykanej klarowności, co czyni je idealnymi do nurkowań eksploracyjnych i zdjęć podwodnych. W przeciwieństwie do bardziej odległych lokalizacji w zachodniej Australii, Mount Gambier jest relatywnie łatwo dostępne drogą lądową, a wiele systemów posiada infrastrukturę umożliwiającą nurkowania techniczne. To prawdziwa mekka dla australijskich nurków jaskiniowych, a dla wielu nurków z zagranicy jest to obowiązkowy przystanek. To właśnie tu znajduje się Tank Cave, jeden z najbardziej znanych i zarazem najtrudniejszych systemów jaskiń krasowych w Australii, choć jej maksymalna głębokość nie przekracza dwudziestu metrów. To ponad siedem kilometrów korytarzy tworzy skomplikowany, labiryntowy układ, w którym nawet doświadczeni nurkowie mogą łatwo się zgubić. Tank Cave słynie z krystalicznie czystej wody, ale także z niestabilnych osadów i delikatnych ścian. Każdy ruch płetwą może wzniecić chmurę mułu i błyskawicznie ograniczyć widoczność do zera. To sprawia, że jaskinia wymaga nie tylko opanowania i zaawansowanych umiejętności technicznych, ale też pokory. Region Mount Gambier to centrum australijskiego nurkowania jaskiniowego. Działa tu Cave Divers Association of Australia, która nadzoruje dostęp i certyfikuje nurków. Każde nurkowanie w tym rejonie wymaga uprzedniego przeszkolenia, licencji i zgody, ze względu na trudne warunki i liczne wypadki w przeszłości. Agnes znała ten teren. Już wcześniej wytyczyła tu setki metrów liny, odkrywając nowe korytarze i marząc o połączeniu Tank Cave z innym systemem. Chciała dowieść, że Tank Cave ma znacznie więcej kilometrów niż przypuszczano. Wiedziała, że to nie głębokość, lecz złożoność nawigacyjna czyni tę jaskinię śmiertelnie niebezpieczną, ale też fascynującą jak żadna inna. I właśnie to marzenie poprowadziło ją za daleko. To miał być zwykły dzień. W lutym dwa tysiące jedenastego roku.
Dwudziestodziewięcioletnia Agnes wróciła do Tank Cave z grupą dziesięciu doświadczonych nurków jaskiniowych. Warunki były stabilne, widoczność dobra. A cały zespół znał procedury i konfiguracje sprzętowe. Jeden po drugim. Wchodzili i wychodzili z systemu jaskiń zgodnie z ustalonym harmonogramem. Do południa. Dziewięciu z nich wynurzyło się bezpiecznie. Została tylko Agnes. Tego dnia zaplanowała eksplorację nowego, bardzo wąskiego korytarza, tak zwanego Virgin Passage, czyli odcinka wcześniej nieeksplorowanego. Przejście było tak ciasne, że wymagało konfiguracji no mount, zdjęcia jednej z butli bocznych, pozostawienia jej jako backup i kontynuowania nurkowania z tylko jednym czynnym źródłem gazu oddechowego, co w jaskini oznacza brak marginesu błędu, czyli brak tak zwanej redundancji systemu gazowego, która w nurkowaniu jaskiniowym jest podstawą bezpieczeństwa. Agnes weszła w tunel. Gdy czas mijał, a dwudziestodziewięciolatka nie wracała, jej partner nurkowy, który towarzyszył jej podczas eksploracji, rozpoczął procedurę awaryjną. Po ponad dziewięćdziesięciu minutach wynurzył się i zawiadomił zespół zabezpieczający na powierzchni. Przewodnik jaskiniowy Andy Higgins, odpowiedzialny za koordynację wejść i wyjść nurków, powiadomił służby ratunkowe. Natychmiast skontaktowano się z policją wodną i rozpoczęto organizację akcji poszukiwawczej. Tank Cave to jaskinia o ekstremalnej złożoności. Długa, ciasna, bez naturalnego światła. Poszukiwania prowadzone były w warunkach ograniczonej widoczności, przy ogromnym ryzyku dla nurków ratowniczych. Każdy nurek w takiej akcji niesie co najmniej trzy źródła światła. Działały zespoły w konfiguracjach side mount i back mount, czyli dwóch różnych sposobach montowania butli oddechowych. W konfiguracji side mount butle nosi się po bokach ciała, co ułatwia manewrowanie w ciasnych przestrzeniach. Back mount to tradycyjny układ z butlami na plecach, stosowany przy większej ilości gazu i głębszych zejściach. Nurkowie poruszali się wzdłuż linii prowadzących i korzystali z dodatkowych butli awaryjnych. Ciało Agnes odnaleziono późnym wieczorem, w odległości około piętnastu metrów od przesmyku, w którym utknęła. Spoczywała w pozycji sugerującej, że do końca próbowała się wydostać. Spokojnie, bez paniki. Według doktora Richarda Harrisa, który uczestniczył w akcji, Agnes zachowała pełne opanowanie aż do ostatniego oddechu. Wyciągnięcie ciała zajęło kolejne cztery dni. Podjęto decyzję, by nie wykonywać odwiertów z powierzchni, lecz przeprowadzić pełną, techniczną operację wydobywczą z udziałem najbardziej doświadczonych nurków jaskiniowych w Australii. Akcję przeprowadzono z użyciem liny referencyjnej prowadzącej od wejścia aż do miejsca odnalezienia ciała.
butli etapowych, a także świateł zapasowych, rozmieszczonych w newralgicznych punktach trasy. To była jedna z najbardziej złożonych akcji wydobywczych w historii australijskiego nurkowania. Nie wiadomo, co dokładnie się wydarzyło. Jedna z hipotez mówi o zawaleniu osadu i utracie orientacji w przestrzeni. Inna o niemożności wycofania się przez zbyt wąskie gardło skalne. Faktem jest, że zaledwie pięć metrów od miejsca, gdzie odnaleziono jej ciało, leżała zapasowa butla z ponad stu siedemdziesięcioma barami mieszaniny oddechowej. Agnes próbowała się wycofać, ale droga powrotna była już niedostępna. Zablokowana przez muł, ciasnotę i być może ostatni, desperacki manewr, który się nie powiódł. Po tragedii przeprowadzono dochodzenie. Nie wykazano żadnych zaniedbań ze strony partnera nurkowego ani organizatorów wyprawy. Uznano, że Agnes działała w pełni świadomie, eksplorując nowy odcinek jaskini w trudnej konfiguracji No Mount. Jej śmierć stała się bolesnym przypomnieniem, że nawet najbardziej doświadczeni nurkowie nie są odporni na nieprzewidywalność podziemnego świata. Śmierć Agnes wstrząsnęła środowiskiem nurków na całym świecie. Ale to, co po sobie zostawiła, przetrwało. W maju dwa tysiące jedenastego roku kilka formacji geologicznych w Australii nazwano jej imieniem. W świecie nauki i eksploracji została uhonorowana nagrodą eksploracyjną przez Cave Diving Section Narodowego Towarzystwa Speleologicznego U S A. Powstała także nagroda imienia Agnes Milowki, wspierająca edukację przyrodniczą w mniej uprzywilejowanych szkołach. Była nie tylko odkrywczynią, ale i popularyzatorką wiedzy, dzielącą się swoimi przeżyciami poprzez blogi, zdjęcia i filmy. Jej imieniem nazwano nawet fikcyjny statek kosmiczny w serii science fiction Crimson Dark, jako symbol odwagi i nieustępliwości.